Patrycja Gołda w czerwcu wygrała regionalne eliminacje konkursu Miss Polonia, a następnie przebrnęła przez zmagania półfinałowe i w najbliższą niedzielę wystąpi w wielkim finale. To kolejna laureatka wyborów Miss Polonia Ziemia Radomska, która dostała się do decydującej fazy wyborów najpiękniejszej Polki.
No jest to wielka, wielka duma. My po to to robimy, po to są te eliminacje, żeby dziewczyny dostawały się do finału i tam walczyły o najwyższe miejsce, o tytuł Miss Polonia dwa tysiące dziewiętnaście w tym, w tym wypadku. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, liczymy, że uda się powtórzyć zeszłoroczny sukces, gdzie Martyna Górak została pierwszą wicemiss Polonia.
W konkursie finałowym wystąpi dwadzieścia najpiękniejszych Polek.
Jest to ogromne wyróżnienie. Bardzo się cieszę, że jednak jestem reprezentantką, reprezentantką Radomia mhm. i że przeszłam te dalsze etapy.
Gala finałowa Miss Polonia dwa tysiące dziewiętnaście odbędzie się w niedzielę w Serocku. Początek show o godzinie dwudziestej. Miejmy nadzieję, że Patrycja Gołda pójdzie w ślady Martyny Górak. Obecnie zeszłoroczna Miss Polonia Ziemi Radomskiej szykuje się do startu w wyborach Miss Intercontinental.
W Egipcie będzie finał wyborów Miss Intercontinental, gdzie właśnie Martyna będzie reprezentowała Polskę i nasz region.
Transmisję z gali finałowej Miss Polonia dwa tysiące dziewiętnaście będzie można oglądać przez internet na stronie organizatorów konkursu.